Chustecznik do łazienki dla tych, co trzymają chusteczki w łazience. Łatwe i szybkie, czyli transfer za pomocą medium. Ale zanim do tego dojdziemy, wszystko trzeba przygotować. Zaczynamy od bejcowania. Ja korzystam z bejc wodnych, kolor tym razem dąb rustykalny. Szerokim pędzlem malujemy raz. Jak ktoś lubi ciemniej, można brzegi przeciągnąć drugi raz. Druga warstwa jeszcze na mokro bądź po wyschnięciu pierwszej. Zamiast bejcy możemy użyć farby akrylowej i obmalować nią brzegi, tak jak zrobiłam w tym wypadku. Nasze pudełko wyschło, trzeba je dokładnie wyszlifować papierem ściernym, a następnie pomalować farbą akrylową. Ale przed farbą na brzegi kładziemy świeczkę. Dzięki temu później łatwiej zdrapiemy białą farbę. Ścieram pozostałe kawałeczki świecy i mogę malować. Tym razem kupiłam taką dużą puszkę w Leroy Merlin, to jest farba akrylowa. Jeżeli pudełko ma wyglądać na stare, nie może być idealnie białe. Ja dodam odrobinę tempery w kolorze ugier jasny. Oczywiście można, ale nie trzeba. Po wyschnięciu szlifujemy papierem ściernym 240 bądź 180. Farba akrylowa po zaschnięciu tworzy taką gumową warstwę, dlatego ciągną się nam czasami takie wiórki. Pudełko do łazienki i wzory łazienkowe. Wszystkie te grafiki możecie dostać w naszym sklepiku. Za złotówkę albo taniej. Będę kleiła przy pomocy medium, więc wzory wycinam z jak najmniejszym marginesem. Każda grafika to lustrzane odbicie. Grafiki wydrukowałam na zwykłym papierze ksero. Będę przyklejała za pomocą Art Medium. Sparuję awers obrazka i miejsce na pudełku pod obrazkiem. Transfer zawsze wyjdzie, gdy obrazek idealnie będzie przylegał do pudełka. Musimy wycisnąć nadmiar kleju oraz bąbelki powietrza właśnie z przestrzeni między papierem a pudełkiem. Można to zrobić wałeczkiem introligatorskim bądź malarskim, ale z całą pewnością najtaniej wychodzą palce i koszulka. To samo robię z każdej strony pudełka. Klej, który wyszedł spod obrazka podczas dociskania, usuwamy ręcznikiem papierowym albo chusteczką. Suszymy. Jak długo? Tak długo, aż będzie suche, około godziny. Następnie namaczamy obrazek zwykłą wodą i kulamy. Delikatnie, żeby nie wydrzeć dziury, ale zdecydowanie.
Najłatwiej jest uszkodzić brzeg, więc brzegi kulamy zawsze od środka na zewnątrz. Nie ma się co oszukiwać, jedno kulanie na pewno nie wystarczy. Mimo że grafika w tej chwili wygląda całkiem nieźle, po wyschnięciu będzie jak zwykle. Pudełko po pierwszym kulaniu idzie do suszenia. Proszę bardzo, miało być tak pięknie, a jest jak zwykle. Czyli moczymy i rolujemy jeszcze raz. Dwa kulania to absolutne minimum. Najlepiej robić to 3 razy. Gdy grafiki wyglądają już nieźle, możemy je polakierować bezbarwnym lakierem akrylowym. A na ozdobę moje skrzywienie pasmanteryjne, czyli koronka. Jak widzicie, nie jestem mistrzynią igły z nitką, ale z klejem na gorąco radzę sobie świetnie. Można nim nawet podwinąć spodnie. Najpierw formuję falbanki, a potem wklejam do pudełka. Jedyny minus to oj, pieką palce, pieką. Wszystko na tyle dobrze się trzyma, że jeszcze na świeżo mogę podnieść całe pudełko, trzymając tylko za koronkę. Dziękuję Wam za uwagę i z niecierpliwością czekam na komentarze. Pozytywne, negatywne, zawsze czytam wszystkie. Pozdrawiam i zapraszam na inspirello.pl.